Hej, cześć, witajcie serdecznie już w dziewiętnastym odcinku z gry Skylanders Spyro's Adventure i idziemy sobie bez przedłużania do misji, tutaj do Dixa i w ogóle, ogólnie to jedziemy kop do kopalni, czyli
Czy jesteś gotowy na podróż do kopalni?
tak, jedziemy pociągiem linii kolejowych Jeziora Lawy. Pojechać bądź. Doje... Okej, nieważne i zaczynamy.
Okej, wszyscy pasażerowie proszeni do pociągu do pewnej zagłady. Ciu-ciu!
Czu-czu. <laughs> No. I już dziewiętnasty odcinek i chyba w tym odcinku zdobędziemy wieczne źródło, źródło lawy, jeżeli się nie mylę. Bo tak coś wcześniej mówili, więc zobaczymy sobie. No, popatrzcie, lawa była na obrazku. Mm.
Dobrze, chyba czas ruszyć po wieczne źródło ognia.
Tylko że sekundę. Okej, wybaczcie.
Tutaj tory rozchodzą się. Jedna nitka prowadzi do starej kopalni, ale ta droga jest zablokowana. Musisz znaleźć dźwignię, która przestawi tor i pozwoli nam zjechać ciuch, ciuch do jezior lawy. Ja będę ładować węgiel, a ty rozejrzyj się za dźwignią.
Okej, rozdział jest dziewiętnasty, linie kolejowe Jeziora Lawy. Wow, troszeczkę długa nazwa. I mamy tutaj żywioła zaklęciora ognia. Podpala ląd wybuchowej niespodzianki. Okej, kolejny nasz żywiołek. Oj! Już go zniszczyłem. Aha, czyli on działa w ten sposób, że wybucha, więc dobrze wiedzieć w sumie. I dalej gramy triggerem jak w poprzednim odcinku, ponieważ w poprzednim odcinku prawie nic mu nie wbiłem.
W tej strefie silniejsze są Skylandery nieumarłe.
Znaczy chodzi mi prawie w ogóle levela, nie, nie nawet... Świadka mu chyba w sumie wpadło w poprzednim odcinku, jeżeli się nie mylę. Dalej ósmy mamy, no dobrze, okej. I co? Te kam- A chociaż może sobie bym zmienił na Spyra chętnie. I bym mu wbił dziesiąty level, bo chyba dziesiąty level to max, a przynajmniej jeden Skylanderem bym chciał mieć. Chyba. A w sumie zdążę jeszcze, tak mi się przynajmniej wydaje. Oby. <laughs> No i dobrze, na razie sobie gramy z Triggerem. I tu jest zablokowany, może jakiegoś potworka nie pokonamy czy coś. Okej, zaraz się przekonamy. Albo po prostu mam iść tędy. No. Też możliwe. <laughs> Raczej bardzo. Znaczy no, na pewno tu trzeba iść, tak? I co? Jeszcze chyba około tysiąca kasy potrzebuję dla Triggera. I już będę miał wszystkie rzeczy, bo w poprzednim odcinku kupiłem mu klejnot duszy. Czyli mianowicie o to, yy, co strzela nieskończoną ilość razy. Tak? I można sobie wypróbować w sumie też. A popatrzcie, mamy dźwignię. I otwo- o, proszę, bardzo może jechać dalej. Więc mam, niech jedzie. <laughs> Mam siąść. O, super.
Ha! A to niespodzianka! Musimy znaleźć kolejną dźwignię. Ha! Kto to budował? Zupełnie nie mieli pojęcia o kreciej inżynierii.
Ha, czyli to będzie pewnie taka misja, co co chwilę będzie trzeba coś zbierać takiego, a więc... Dobrze, a tu był ten zaklęcior. Dobrze, dawaj, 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 mam cię, gościu. W sumie to nie jest złe. Strzela błyskawicznie. No w sumie fajnie, że to kupiłem. Przynajmniej tak, tak myślę, mam taką nadzieję, że dobrze zrobiłem. A czemu, czemu źle? Dobrze, na pewno. Okej, no i co, mamy tutaj armatę. Ta, i jest nam potrzebna do wysadzenia czegoś tam, ale czy tutaj mogę coś jeszcze zrobić? Chyba nie, a więc okej, pchamy ją. Pchamy. No. O, i strzał. Niech na razie tak zostanie, może nie potrzeba. O, popatrzcie, kolejna dźwignia, ale to chyba... A, takie sprytne. Okej, czyli już mogę jechać ciufcią, ale po co? Jeżeli tam i tak nie mogę przejść, a udało mi się tu otworzyć, więc dobrze, nie musiałem dalej pchać. I mamy klejnot duszy dla kogoś. Dla Eruptora. Ha, faza. I dobrze. Sami widzieliście. Okej. No popatrzcie, wybucha skubaniec, ale fajnie, fajnie, przynajmniej łatwo go pokonać. I mam mało życia tym triggerem, naprawdę. A, w sumie już mam dużo. <laughs> I co? Też zamknięte, no wszędzie zamknięte jest, mówię wam. Ajajajaj, a może była jakaś dźwignia? Nie, no tu nie ma nic. Tu nie ma nic, a tutaj nie ma też nic. A tam na lewo jest zamknięte. A może jakiegoś potwora zostawiłem czy coś? I jest dźwignia w sumie. A to dźwignia już tu naciskałem przecież. Tylko myślałem, że może da się jeszcze raz, ale nie. Em, tam widzę, że czekają już na nas tak jakby. Chyba się powinno otworzyć, tak coś sądzę, ale się nie otwiera. No okej, niech sobie tak biegają w kółko. A może do ciuchci wejść? O, też dobry pomysł, ale tak, udało się, haha, fajnie. Jedziemy. Hmm. Czemu nie przejechać ich? A tam było tyle potworów i...
Hmm, ta brama prowadzi do kryształowych grot, ale jest zamknięta. Zobaczymy, czy znajdę dźwignię, żeby ją otworzyć.
Tam było tyle potworów i bym chyba... A, są jeszcze, już, to, to ci, tak. Bo mu, właśnie mówię, na nich tyle expa, tyle expa na nich można zdobyć. Znaczy dużo, nie dużo, ale zawsze coś. O ja ci mocno, o ja ci siedem dych poszło. Za jednym ciosem. Okej, chwila, chwila, chwila. A nie, nie będę używał tego, tej, tego karabinu, ponieważ nie ma, nie ma czasu za bardzo. Już i tak padają wszyscy, tak, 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 tak. Jest, pokonani, pięknie. I tam na górę, górze zablokowane. A czy ja... A nie, już myślałem, że będę musiał tą ar-, oj, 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 tą armatę tutaj <clears throat> przyciągnąć, ale na szczęście nie. Okej, tu mam jakieś przejście. Yy, aha, skrzyneczka, proszę bardzo, chyba tylko tyle. Tak, to rzucę sobie bombę, żeby nie wybuchła. Chociaż tak mi nic nie zrobi, żeby nie wybuchła na mnie, chociaż tak nic mi nie zrobi. A niech sobie już tak będzie. I mamy znowu dużo, dużo kasy. Jest dwa tysiące, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset nawet. I już w sumie mówiąc będzie stać nas na tą rzecz tutaj. Oto. I sobie kupimy po tym odcinku, jeżeli nie zapomnę. A chyba nie zapomnę, <laughs> oby. I już będziemy mieli chyba wszystkie te trzy postacie wymaksowane.
Auć!
Znaczy wymaksowane chodzi mi jedynie o zakupione wszystkie do ulepszenia, bo jeszcze będzie trzeba wbić level. No, ale dobrze. I już otworzyliśmy tą bramę. O, popatrz, już tam lawę widać. Spoko. I tu jest jeszcze jakieś przejście, które prowadzi nas do skrzynki. Wiecie co, zobaczę szybko sobie Gilgranta, ponieważ nie wiem, czy na wszystko kupione też.
Gotowy do strzału!
Ale chyba ma. Nie ma, popatrzcie, nie ma, więc tam jest skrzynka, więc, znaczy tu jest skrzynka, więc trzeba to sobie wziąć. I jeszcze jest tam ten, legendarny skarb, czyli dodatkowy pięćset sześćset kasy, więc fajnie, że tak się udało znaleźć. Więc teraz te wszystkie skrzynki otwieram Gilem, <laughs> Gilgrantem, żeby już mieć też tutaj na maksa. Ok, więc mam jeszcze legendarny skarb, jakaś sowa, czy coś. Ozdobna sowa, proszę bardzo. dziewięćset pięćdziesiąt złota, o to chodzi. Wiecie co jest, ja sobie już chwilę po, pogram tym Triggerem, a mianowicie tylko sekundę jeszcze, ponieważ chcę nim zdobyć dwa tysiące kasy, już prawie mam. Tak. No, więc jeszcze, albo w sumie już starczy tej, tego grania <laughs> tą postacią. Tak długo się nagrałem. <laughs> I gramy dalej z Triggerem, trzeba wbić ten dziewiąty poziom, którego, który bije już nie wiadomo ile czasu. Już drugi odcinek go wbijam, trzeci nawet może. Nie wiem, okej, jedziemy dalej.
Co się tu stało? Ten tor został umyślnie uszkodzony. Hmm.
Aż ten ponurak. Ciekawe, czy będziemy z nim walczyć może. Bo...
To zadanie dla kreta. Popchnij te wielkie kamienne bloki, tworząc z nich mosty nad przerwami, a ja zajmę się zbudowaniem torów.
No i dobrze.
Jak ci tam idzie?
Jeszcze sobie tutaj przeczytamy zwój.
Skylands to bezkresne morze chmur, na którym unoszą się niezliczone kamieniste wyspy. Niektóre są tak duże, jak największe królestwa. Powierzchnie innych pokrywają słone morza, a jeszcze innych ogniste wulkany. Każda z nich czymś się wyróżnia.
Latające wyspy. Tak. No i fajnie, tutaj chyba coś jest. A jednak może nie. A może tam coś jest w tej...
Nie martw się! Dopilnuję, żeby pociąg był bezpieczny.
W tej lawie, nie wiem. Okej, no i musimy zbudować te tory właśnie, a więc... Damy tak. O. Teraz damy to tak. Ha. I teraz damy to tak. O. Czemu nie? No i popatrzmy. Teraz mamy... O, mamy takie coś. I jeszcze to by się przydało tutaj popchać. Mam nadzieję, że się da. No nie da się. A da, a da, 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 da się, da się, da się. Spokojnie, wszystko się da zrobić przecież. Tam jest skrzyneczka z kasą, więc dobrze. Nie, kasy mi już nie potrzebna tak zbytnio. Aha, za daleko popchałem, tak? Mogę to w ogóle? Aha. Okej, niech to sobie na razie tak stoi, powiedzmy. Zobaczymy, co dalej będzie z tym. A ja idę na przykład tutaj. <laughs> Czemu by nie? Sorry. I aha, a nie, myślę... Ej, to ja tylko kółko zrobiłem, no pięknie. Aha, tu mamy, tu mam chyba tą rzecz. Znaczy tu, nie wiem. Ta. O. O. I o. I tak. No, i jest dobrze. Teraz to bierzemy tu. Jeszcze raz. Teraz to damy tam. Wow, naprawdę ten ponurak mnie zdenerwował. <laughs> Nie, że to ja... Okej, tutaj już tory kończymy chyba. Znaczy, my musimy tylko te kamienie położyć, a Dix jest bu... Nie. Dix? Nie, nie wiem jak tam. A on je zbuduje. No, okej, czyli tutaj jest chyba dobrze. Chyba już tędy sobie przejdzie zwyczajnie, tylko jeszcze ja muszę chyba przejść. No właśnie, jeszcze muszę tam przejść, czyli tutaj musimy popsuć.
Nie da się. Ajajaj, muszę tędy jednak, tak. Tak. Okej, to popchamy tutaj. I to dwa razy i idziemy jechać ciufcią. A jeszcze, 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 jeszcze nie, bo tu widzę, że coś jest. Aha, dwie monety. Znaczy po sześćdziesiąt, sześćdziesiąt sztuk ogólnie. I idziemy do ciufci. <laughs> A które jest tutaj? Okej.
Jak ci tam idzie?
Gotowe! A, może musimy tędy przejść. W sumie możliwe, że tak, powiem wam, że dopiero będziemy mogli wejść, jak to skończy się dopiero budować. A więc okej, da się przynajmniej przejść, więc jest dobrze, bo da się. Da się spaść? Nie, nie da się spaść na szczęście. Okej, i tutaj to bierzemy w prawo, znaczy tutaj i to tutaj. I to chyba trzeba wrzucić tutaj. O, teraz to tutaj. I to tutaj. Teraz to damy tu. Jeszcze raz. I teraz tu. O, <laughs> czemu nie? Teraz tak. I jeszcze raz. O, proszę, bardzo to było łatwe. I tam na górze mam jeszcze jeden, jeszcze jedną skałę. O, tą właśnie, którą tu na dół zrzucimy. E, to było łatwe, takie łatwe, no łatwe, łatwe, łatwe. <laughs> A, a myślałem, że tam się da się spaść na dół, ale chyba jednak nie. I to chyba wszystko, więc już chyba przyjedzie. O!
Znakomicie, Skylanderze! Tworzymy zgrany zespół, naprawię uszkodzony tor i ruszamy dalej. Okej, gotowe. Byłoby szybciej, gdybyś pomógł, ale trudno. Ruszajmy dalej.
Pomógł, tak, a kto tu naprawił to wszystko, znaczy nie naprawił, tylko to poukładał z takie ciężkie skały. Ha, no właśnie. Ajajaj, te krety, te krety. No i okej, jedziemy, <laughs> wow, jak jedziemy, fajnie. E, Ciekawe, czy będziemy walczyć z Ponurakiem ogólnie, ale chyba Ponurak, Ponurak nie jest taką, taką postacią w tej grze, która jest bojową postacią. No i co? <laughs> O jać.
W tej strefie silniejsze są Skylanders.
Jesteśmy na miejscu, jeziora lawy. Rozdzielmy się. Ja zajmę się pociągiem, a ty idź poszukać wiecznego źródła ognia. Życz mi powodzenia!
Mhm. A więc Ponurak, nie wiem, gdzieś tam sobie wskoczył, spoko, czy z nim walczyć chyba nie będziemy. I co, ruszamy po wieczne źródło ognia. Tutaj jest chyba gdzieś tam, tak, który jest tam z przodu. Ciekawe, czy będzie walka z Kaosem, zobaczymy, może nie, może tak, pewnie tak, ale się to okaże. Okej, jest trafiony. Ha. No, nie ma z nami szans. Dobrze, to sobie podładuję może, żeby tak szybciej tego gościa pokonać. Jeszcze, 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 teraz jest. Już myślałem, że nie trafia, ale się udało. I co tutaj? Wow, król lawy.
Starczy. A nie starczyło jednak. Dobrze, dobrze, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. O. <laughs> No i niby taki malutki kawałeczek musimy chyba tylko przejść. Oj, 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 skubane, skubane, one są mocne, one są bardzo mocne. Dawaj, dawaj, zdążę jeszcze. Jest. Ha. Jednak mówiłem, że to jest słabe, ale jednak się pomyliłem. No. I to chyba dosyć dużo. Okej, tam wpadł pod. No nie, no nie mówię, że mi się nie otworzy przez tego jednego skubańca małego. Nie no, mam nadzieję, że jakoś tutaj przyjdzie jeszcze.
Tworzenia tej bramy potrzebujesz ognistego Skylandera.
Zobaczymy, jak to z nim będzie, ale nie, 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 nie mogę przegrać tutaj tą postacią teraz, ponieważ tam przecież będzie walka może z bossem, więc trzeba uważać. O, ty skubanku mały. No nie, no nie mówcie, że przez niego bym się... Zbugował się potwór. Ale... Kurczę, serio? Chwila, to chyba zmienię sobie Skylandera, żeby, nie wiem, coś wykombinować tutaj. Oj, nie wiem, nie wiem, o ja cię, jeżeli naprawdę. Chwila, może da, da się ich... Otworzyło! Otworzyło się? Chyba tak, chyba się otworzyło, dobrze, dobrze, dobrze jest. Więc może niby jest pokonany ten potworek, bo to chyba było już zamknięte, jeżeli się nie mylę. Ale okej. Jest! Jest, jest, jest! Jak się cieszę, jak się cieszę. Bo tu mówiąc szczerze, długi, długa misja, więc nie chciałbym jej robić jeszcze raz i nie będę musiał na szczęście. Okej. Okay. Chwila. Wow! A wiecie co? Poczekam. Dostał już chyba, a może nie. Ojojoj, już strzela, już strzela. Ja też strzelam. Hm, mówiłeś coś? Chyba nie. Nie zdążył. Okej. No i mało życia mam triggerem troszeczkę, ale może ujdzie. A jeszcze nie koniec, chyba że będzie ta walka, jak mówiłem. Okej, jesteśmy u celu. Jest, jest chaos. Jak żeby inaczej.
O nie! Nie wiem, jak to zrobiłeś wcześniej, ale tym razem ci się nie uda! Wieczne źródło ognia będzie moje! Mówię ci, moje!
Cały się palę!
No i mamy pierwszego sług- sługę. Jest! Haha! Jaka faza, ale to dobrze zrobiłem. Aż jestem... Wow. Dobrze, dobrze, dobrze.
Hej! Ugasiłeś mojego ognistego łucznika! To mnie dopiero rozpaliło do czerwoności! W takim razie teraz naprawdę zrobi ci się gorąco! Haha!
Gorąco. Mhm. Okej, jeszcze tamte życie bym chciał właśnie chciał wziąć, które wypadło z tego łucznika, ale nie ma go. Hmm. Okej, no to dobrze, musimy uważać, żeby na to nie wpaść jeszcze w szczególności. A to chyba nie jest takie trudne wcale, chociaż, chociaż, chociaż... No nie, no jak widzicie, udaje się bezproblemowo. Tylko na razie to pierwszy poziom, mówiąc w sumie. <coughs> Sorry, troszkę chory jestem.
Och! Stój nieruchomo! Chcę cię w końcu spopielić! Haha! Dobrze! To oznacza, że jesteś gotowy na spotkanie z moim złym smokiem Feniksem! Uwierz mi, on się wprost pali, żeby zamienić cię w kupkę popiołu! Haha! Mogę to robić cały dzień.
Ale nie będziesz, wow, fajny. Okej, tylko by się przydało dobrze ustawić. Tak, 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 dawaj, zmieniaj, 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 zmieniaj stronę. Jest, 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 jest tutaj, jest tutaj, mam, mam, mam cię, mam cię, gościu. Aj, nie mam go. Trzeba uważać, nie jest taki łatwy. Nie mogę teraz przegrać, teraz nie można przegrać, ponieważ to jest... Ponieważ trzeba trzy Skylandery zostawić, zostawić na sam koniec. Właśnie, okej, naładuję sobie. Ajajaj, źle, nie, nie ma co ładować. Trzeba strzelać tak jak... O, tak, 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 tak. Okej, on nas tym laserem, my go bijemy, dobrze, niech tak be... Niech tak będzie. No właśnie, trzeba tutaj uważać i do szczególności. Bo może być ciężko. Dobrze. Oj, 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 obydwałem. Dawaj, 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 dawaj. Z niego wypadnie życie właśnie. Jest! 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 Niech to życie nie zniknie.
Co? Tylko nie mój zły smok Feniks! Co on ci takiego zrobił? Jestem cały rozpalony! A kiedy chaos jest rozpalony, tacy głupcy jak ty spłoną pod moim spojrzeniem!
Okej, druga faza. A w sumie ten... Na razie te jego sługusy, słudzy nie są wcale tacy mocni. No nie ma tego życia, serio? Kurczę. Wow, ale fajny cios. No nie no, trzeba teraz uważać, bo jeszcze tylko przynajmniej... A wie co, ja może zmienię Skylandera w sumie, ponieważ jeszcze tylko... Nie wiem, spróbuję zrobić tak, że po prostu... Mm, zmienię Skylandera, pokonam go, pokonam tego trzeciego sługę jakimś zwykłym, znaczy jakimś innym po prostu. O jacie! Jest! Pokonam... Kurczę, nie, nie, da, nie dadzą mi powiedzieć. O Jezu. Nie! <laughs> Haha, tego się obawiałem. Kurczę. Obym to nie zadecydowało mojej porażce. <clears throat> Trzeba teraz się starać i to porządnie.
Ej, to bardzo... Kurczę, patrz ile to kusi mi naraz. No nie no, to jest porządny atak, nie powiem, że nie. Tak, trzeba stać w jednej pozycji chyba. Tak, dobrze. Okej, ostatni, trzeci potworek.
O, daj spokój! Bardzo dobrze! Nie dajesz mi wyboru! Mój zły wulkan da ci popalić! <laughs>
Okej, mamy teraz tego, trzeciego już.
Urodzony, żeby palić.
Dawaj. Aj, chciałem go z tego uderzyć. Jest. Aj, oj, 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 oj. Spokojnie, gościu. Trigger jest, Gilgrant jest naprawdę mocną postacią, więc dawaj, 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 uda ci się, uda ci się, uda ci się. Uda ci się, spokojnie, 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 mam cię, gościu, ha. Jest. No precla nie wziąłem.
Nie rozumiem tego! Mój zły wulkan cierpi z powodu oparzeń! Nieważne! Nie ma mowy, żebyś przetrwał moje ogniste zaklęcia i jednoczesny atak wszystkich trzech moich sług! <laughs>
Okej, jest, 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 ba...
Bój się deszczu ognia!
Podpalam.
Dawaj, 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 bierzemy jedzenie, bierzemy, bierzemy. Mało mają życia strasznie. Dobrze, dobrze. Jest, pokonałem jednego. Tak, o to chodzi, o to chodzi. Jest drugi, mamy drugiego gościa. Haha, o to chodzi. Bierz, bierz jedzenie, bierz jedzenie. Tak, mamy cię, Feniksie, gdzie on jest, gdzie on jest? Kurczę, nie mogę teraz przegrać. Nie mogę teraz... Dawaj, jest! Wygrałem to! Ha! No.
Nie, nie, nie! Dobrze. Udało ci się zdobyć wieczne źródło ognia, ale pozostała jeszcze jedna część. Zapewniam cię, że ja, Chaos, nie oddam tak łatwo władzy nad Skylands!
Okej, udało się chyba jakoś, tak, udało się, jest. Nie no, to była trudna walka, nie powiem, chociaż udało mi się. Ale była trudna, jak nie każda większościowo. W większości, ale udało się, zdobyliśmy wieczne źródło ognia. Jest! No. I sobie kontynuujemy. I zobaczmy, jak to będzie wyglądać.
Ogień. Niszczycielska siła, ale również moc spalenia wszystkiego, co jest złe.
Pozostało tylko jedno wieczne źródło do znalezienia. Źródło magii. Ale magia to nie nauka ścisła. Udało mi się odczytać, że osnowa wymaga bardzo specjalnego starożytnego oleju, który nasyci magią wszystkie pozostałe elementy. Niestety w mojej książce nie ma nic więcej na ten temat. Nie wiem, gdzie tego szukać.
Hej, czy pamiętasz ten dziwny, starożytny posąg stojący w wodzie, któremu wszyscy się dziwili? Tak, cóż, rusza się.
Co? Skylanderze, czy możesz to sprawdzić? Ja tymczasem będę szukać odpowiedzi.
Porozmawiaj ze zbrojmistrzem. Wow! Kozacko. Ale my to sobie zrobimy już w następnym odcinku. I jak sami słyszeliście, zostało nam do znalezienia jeszcze tylko jedno źródło wiecznej... Jedno wieczne źródło, czyli źródło magii. Więc chyba powoli się zbliżamy do końca gry, jeszcze pewnie z dwa trzy odcinki zostaną. Albo cztery, albo więcej, nie wiem. Okej, a na początek idziemy sobie zakupić, zakupić, zakupić te umiejętności. No. Y, ulepszenia raczej. dwa tysiące siedemset, wiedziałem, <clears throat> wiedziałem, że mnie nie stać. Jak żeby inaczej. A myślałem, że będzie troszeczkę taniej, a to nie. No okej, to przynajmniej sobie dla Triggera kupimy. Już prawie dziewiąty level ma. Haha. Wbijające się pociski. Pięknie. No ja się już z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.